Obudowy termoutwardzalne oraz rozdzielnie elektryczne produkowane w tych obudowach firma INCOBEX wykonuje od roku 1999.
Zobaczcie, jak wygląda współpraca z nami. Zapraszamy na krótką wycieczkę po naszej firmie.
Na początku wykonamy dla Ciebie rozdzielnicę według Twojego indywidualnego projektu.
Następnie w dziale obsługi klienta opiekujemy się Twoim zamówieniem. Poinformujemy Cię o terminie realizacji zamówienia. W razie pytań jesteśmy do Twojej dyspozycji.
Już w procesie planowania dbamy o to, aby dobrej jakości produkt trafił do Ciebie na czas.
Jesteśmy blisko Ciebie. Nasi regionalni kierownicy sprzedaży czekają na Twój kontakt.